HEJKA kochani, witam Was bardzo serdecznie i ja Was witam oczywiście w PEPCO na przeglądzie asortymentu. Mam nadzieję, że coś Wam wpadnie w oko. Ja ogólnie przyszłam w poszukiwaniu świecy dyniowej, bo pojawiły się nowe świece i zobaczymy, czy dostanę, czy raczej nie. Jestem teraz akurat przy półce ze słoikami na różne produkty sypkie. Właśnie myślę o zakupie, bo ja ogólnie mam puszki, ale coś jakoś mi te puszki nie odpowiadają. Także myślę o zmianie na takie szklane pojemniki i naprawdę są bardzo fajne. Jak widzicie, przystępne ceny. Tutaj taki duży za dziesięć złotych z napisami i również jest taki bez napisów gładki i cena również dziesięć złotych. Ten kosztuje osiem złotych. sześć złotych. Jakiś czas temu pojawiły się takie talerze, bardzo ładne w kolorze różowym. Tutaj mamy taki talerz za dziesięć złotych, ale czytałam, że nie są zbyt trwałe, ponieważ ta różowa warstwa po prostu schodzi, czyli po prostu są to talerze malowane, ale myślę, że może nie na co dzień, ale y, mogą pełnić funkcję bardziej taką dekoracyjną, y, bardziej dekoracyjną niż użytkową. Taki talerz osiem złotych. Bardzo ładne miseczki za piętnaście złotych. Talerz dwanaście złotych.
siedemnaście złotych. I coś, co zostało jeszcze z ostatniej kolekcji. Tutaj mamy jeszcze takie um, pojemniki na łyżki widelce, cena piętnaście złotych. Metalowy, czarny i naprawdę bardzo fajnie wygląda. E, tutaj jeszcze mamy koszyki, koszyki na owoce. Cena dla przypomnienia dwadzieścia złotych. Ogólnie jak widzicie, kolor czarny króluje. Tutaj jeszcze takie zaparzacze, tych zaparzaczy Wam nie pokazywałam. piętnaście złotych za taki zaparzacz. Wcześniej Wam pokazywałam talerzyki, teraz pokażę Wam miseczki. Cena za taką miseczkę pięć złotych. Naprawdę niewiele, a naprawdę fajnie to wygląda, chociaż bardziej do celów dekoracyjnych. Tutaj mamy takie kieliszki w kolorze różowym, trzydzieści złotych, piętnaście złotych za jeden kieliszek. Tutaj mamy szklanki w tym samym stylu, piętnaście złotych za szklanki. Niestety nie ma tych dyniowych świec, ale znalazłam natomiast takie w bardzo fajnym kolorze. Kosztują te świece po siedem złotych. piętnaście złotych. Bardzo fajna przezroczysta podstawka, cztery złote.
I pojawiły się nowe zasłony w kolorze beżowym, cena pięćdziesiąt złotych i nawet fajnie wyglądają, taki grubszy materiał i nawet wydają mi się dosyć ciekawe. Proste zasłony, tutaj mamy taki, widzicie, delikatny wzorek. Ładne są, ładne, takie proste zasłony i cena myślę, że też w porządku.
Jestem teraz już na dziale z ubraniami. Tutaj taki sweterek z rękawami, paski dwadzieścia złotych w dwóch kolorach. Tutaj jeszcze mamy coś, ale to jest już inna bluzka z takim napisem. Też bardzo fajnie wygląda. Cena trzydzieści złotych. Śliczny kolorek czterdzieści złotych. I bardzo fajna sukienka w kwiaty trzydzieści złotych. Bardzo ładna koszula nocna za trzydzieści złotych. pięćdziesiąt złotych.
Od razu mi się rzuciły w oczy te klapki w kolorze fioletowym. Cena dwadzieścia złotych. Bardzo fajnie wyglądają. Tutaj mamy jeden, tutaj mamy drugi. Naprawdę bardzo fajne ciapki. Tutaj mamy też takie, które już Wam kiedyś pokazywałam, ale przypomnę cenę dwadzieścia złotych. I jest oczywiście nowość, też bardzo ładne. No niestety tutaj nie ma ceny i tutaj za nimi są jeszcze takie w kolorze różowym i te też naprawdę bardzo fajne. Cena dwadzieścia złotych. Także podejrzewam, że te również tyle kosztują. Ładne są te ciapki, naprawdę bardzo mi się podobają. I o, widzicie, tu są jeszcze takie, te same, dwadzieścia złotych, czyli dwadzieścia złotych za takie ciapeczki. Fajne.
I jest oczywiście nowość za dwadzieścia złotych. Bardzo ładna torebka w kształcie takiej portmonetki. Tak jakoś mi się po prostu skojarzyło. Bardzo lubiłam do tego sklepu zaglądać, bo zawsze znalazłam w nim bardzo dużo nowości, natomiast dzisiaj jakoś nie trafiłam. Mam nadzieję, że kolejnym razem mi się uda. osiemdziesiąt złotych.
I dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym vlogu. Do zobaczenia. Pa!